Dzień dobry, witam Was dzisiaj serdecznie w takim przepięknym miejscu. Nad zalewem jest piękna pogoda. Ludzie sobie siedzą, odpoczywają, ptaszki nam śpiewają, ale my chciałyśmy właśnie rozmawiać, że to, że ktoś siedzi, to nie znaczy, że nie mamy się do siebie uśmiechać. Chciałyśmy pogadać troszeczkę, porozmawiać ze sobą, ale i z Wami o uśmiechu.
I z wami, szczęść Boże, cześć.
Tak? I Patrycja, widzę, pokazuje, jak ten świat piękny dzisiaj wygląda, to jest aż...
Chciałyśmy wam pokazać łabędzie, ale łabędzie nam odpłynęły, bo się wystraszyły tutaj pieska. Czekajcie, muszę ustawić.
Ale nie tego pieska, innego pieska.
Nie, nie Mikusia, nie, Mikusia się nie wystraszyły. Mikusia łabędzie bardzo lubią, traktują jako swojego w zasadzie. Więc, moi drodzy, chcieliśmy dzisiaj z wami pogadać właśnie o uśmiechaniu się, o tym, czy uśmiech może być niebezpieczny, a może uśmiech może być bardzo przyjemny, może można człowiekowi poprawić humor po prostu, uśmiechając się. Uśmiech nic nie kosztuje.
Tak. I właśnie tak podziwiamy naturę dzisiaj, tak? Bo tak jest, no aż tak, aż mi brakuje słów, że jest tak tu pięknie. Tak? Jeżeli chodzi o uśmiech, to przecież nas nic nie kosztuje, idąc powiedzieć komuś dzień dobry, czy znasz, czy nie znasz. Myślę, że wiele radości czasami sprawia to odezwanie się, bo mijasz kogoś i nie wiesz, czy ten ktoś ma dobry dzień, czy zły, może mu smutno z jakiegoś powodu, tak?
Mhm.
No przed chwileczką było tu dosyć spokojnie.
Tak, i przed chwileczką tutaj mieliśmy piękne łabędzie, chcieliśmy je wam pokazać, może dopłyną tutaj do nas. Tak, to moja komórka cały czas się odzywa, bo zapomniałam ją wyłączyć.
No może.
Ale święta Urszula Ledóchowska mówiła o czymś takim jak apostolstwo uśmiechu, że czasem naprawdę można komuś radość sprawić tylko i wyłącznie uśmiechając się, a komuś można uratować życie, bo wiecie, ktoś na przykład ma depresję, ktoś próbuje, szuka sposobów, chce sobie krzywdę zrobić i ten jeden uśmiech, to jedno dobre słowo czasem może komuś życie uratować.
Tak, ja parę dni temu właśnie miałam, tak smutno mi było i właśnie byłam w tym miejscu. I było takie starsze małżeństwo, no może obrażam kogoś, może w moim wieku, tak, no ja też starsza, <laughs> dojrzała.
Dojrzałe, dojrzałe, dojrzałe małżeństwo.
I pani właśnie mnie zaczepiła, a czy chce pani obejrzeć zaćmienie słońca, a czy pani oglądała? I słuchajcie, zrobiło mi się bardzo miło, tak? Pan też przybiegł do mnie, mówi, może pani dać tą maseczkę taką, co się ogląda, tak żeby oczu sobie nie uszkodzić.
Mhm.
I słuchajcie, ja poszłam stąd Jakby mi przybyło parę dni do przodu przepięknych.
Mamusia, ale może ty powiesz, gdzie my w ogóle jesteśmy? Czy mówiłaś już, a ja cię nie słyszałam?
No mówiłam, że nad zalewem.
Nad zalewem Witoszówka się zwie ten zalew? W Świdnicy na Dolnym Śląsku.
Tak, tak. Tak. Jest tu pięknie, w ogóle to miasto jest bardzo <laughs> ładne.
Zapraszam Was, żebyście poodwiedzali to miasto. Jak chcecie coś więcej dowiedzieć się, to myślę, że nie zrobię tutaj kryptoreklamy, jak zaproszę do odcinka Ukryte Skarby. Znajdziecie na TVP VOD Ukryte Skarby. W tytule będzie coś o templariuszach. Jak dobrze pamiętam, Kościół Pokoju, Templariusze. Możecie zobaczyć tam odcinek Ukrytych Skarbów o Świdnicy i co tutaj można zobaczyć w tym mieście. Ale dzisiaj wracamy do tematu uśmiechu.
Tak, i słuchajcie, tak przyszło nam na myśl, bo patrzymy, przypłynęły łabędzie i one miały takie dzioby uśmiechnięte, prawda?
Tak, uśmiechały się wszystkie głównie do Mikusia. <laughs>
<laughs> Ale tak, o i piesek idzie uśmiechnięty i stwierdziłyśmy, że nie tylko ludzie się uśmiechają, tak? I każdy ma jakąś radość. I te gołębie, które tutaj są, też się uśmiechają, bo idą do nas i tak tupią sobie. Ja mówię, Patrycja, one się do nas uśmiechają, tak? I myślę, że każde stworzenie ma jakąś radość. Tak samo jak tutaj, no nie widzicie teraz, ale łabędzie jest łabędź mama, tato i dzieci.
Jak podpłyną blisko, to pokażemy.
I one tak płyną tak dumnie. I mówię tak, jakie one są szczęśliwe. Tak wcale nie mniej pewnie niż ta matka, która wiezie dzieciątko w wózeczku.
W wózeczku.
I tak nam brakuje na co dzień tego uśmiechu, tak?
Bo zobaczcie, ile jest agresji. Zobaczcie, spróbujcie się do kogoś uśmiechnąć w sklepie, może spowodujecie to, że nie będzie kolejnej awantury. Czy uśmiechnąć się do drugiego kierowcy na ulicy. Czy jeżeli jesteś pieszym i widzisz, że ten kierowca czeka, aż przejdziesz, to uśmiechnij się do niego, skłoń się. Na pewno też sprawisz radość. Uśmiechajmy się do siebie, może ten świat będzie lepszy i milszy.
Tak, czasami się denerwujemy, że idzie przez przejście bardzo wolno, ale czasami może nie mieć siły iść szybciej, tak? Ty się spieszysz za tą kierownicą, ja też czasami jestem denerwowana.
Ja też się spieszę. Ja tutaj wjeżdżałam na ten parking, jechał pan rowerzysta i mówię do mamusi, nie rozjeżdżać rowerzystów.
<laughs>
Pamiętaj, Patrycja, nie rozjeżdżać rowerzystów. Ale to też jest radość, można się do siebie uśmiechnąć od razu. Tak naprawdę ta niechęć taka, czy te nerwy nasze tego szybkiego czasu znikają.
Tak. Może być to jak lekarstwo, tak, jak taka recepta niewypisana, tak?
Balsam na serce, tak. Takie pytanie, kiedy ostatni raz, jak robiliście zakupy w sklepie, uśmiechnęliście się do pani czy pana kasjera i powiedzieliście, że życzycie mu dobrego dnia?
No wiesz co, myślę, że to dosyć często się zdarza, tak.
Tak?
No przynajmniej ja tak myślę, widzisz, ja nie wiem.
A widzisz, moja droga. No.
No tak, masz rację, bo ludzie...
Zobacz, że ostatnio dostaję SMS-y i to nawet wydawałoby się, że od bardzo wykształconych osób bez dzień dobry, bez szczęść Boże, bez niczego. Sama informacja to co wymagać, żeby taka osoba jeszcze w sklepie do kogoś się uśmiechnęła.
<laughs> No takie dziwne, no nie tak człowiek uczył tych...
No nie tak ty mnie wychowałaś, ale nie wiadomo jak było inaczej.
No tak.
Wiesz co, ja zobaczę, nie, chyba nie uda mi się tych jeszcze łabędzi pokazać.
Ale fajnie, cała rodzina przypłynęła tutaj.
Spróbuję wam pokazać te uśmiechnięte łabędzie.
O, jak one gadają do nas, co nie?
Zobaczymy. Ale wiesz co, to chyba kaczki gadają.
One coś mówią. One coś mówią, mówią też, że ten świat jest piękny.
Ja spróbuję wam je pokazać, ale nie wiem, czy będzie...
<laughs> No tak.
No nie, tam są jeszcze szuwary, więc nie uda mi się.
Nie. Schowały się. Może się wstydzą pokazywać.
Pokażemy wam, jak tutaj do nas podpłyną. O, jak Mikuś ślicznie wygląda. Zobaczcie, się uśmiecha też do nas.
Mikuś też się uśmiecha, tak.
Ja wiem, że możemy trochę, powiecie, gadamy o pierdołach, ale chcemy, żebyście się uśmiechnęli też do nas. Też żebyście nam wysłali tutaj pod tym filmem trochę uśmiechu, trochę radości, tak od siebie. O, widzisz, ja rzucam na niego cień po prostu.
Bo
Dlatego on ładnie wygląda, jak ja wstanę, a nieładnie wygląda, jak ja
przecież tak niewiele trzeba, żeby komuś poprawić humor, tak? Tak.
Czy naprawdę, żeby komuś powiedzieć dzień dobry na ulicy, trzeba go znać?
Ale wiesz co? Mi czasami sprawia przyjemność, na przykład dostałam na WhatsAppie samobuźkę uśmiechniętą. To wiem, że ktoś o mnie myśli już, tak?
Ale ja tutaj często jeżdżę, ja nie wiem, to jest w odległości gdzieś około 50 km od Świdnicy, nie pamiętam, nie, bliżej, wiem. Do Dzierżoniowa, jak się jedzie ze Świdnicy, tam gdzie jeździsz samochodem, po drodze jest taki billboard, uśmiechnij się.
<laughs> No i to widocznie jest potrzebne. I myślę, że taki billboard jest. Nie na darmo tam stoi. Może ktoś się zastanowi nad tym. Ale myślę, że jak ktoś jest taki nafuczony i ciągle niezadowolony, to nawet tego billboardu nie zauważy.
Może, może.
Albo powie sobie, no faktycznie nie mam z jakiego powodu się uśmiechać.
Ale masz z jakiego powodu się uśmiechać.
<laughs>
Jeżeli jesteś w stanie odsłuchać chociażby, czy obejrzeć ten filmik, to już masz powód, żeby się uśmiechać, bo znaczy, że masz i wzrok, i słuch, a jak wielu ludzi tego nie ma. Jeżeli dzisiaj rano się obudziłeś, masz powód, żeby się uśmiechać, bo wielu ludzi już dzisiaj się nie obudziło. Jeżeli masz siłę, żeby wyjść do pracy, czy przepracowałeś już życie, jesteś na emeryturze, masz się do czego uśmiechać, do swojego życia, bo żyjesz, bo jesteś na tym świecie.
Bo masz dwie zdrowe ręce, dwie zdrowe nogi. Ludzie czasami, których los jakoś tak skrzywdził, no nie wiem jak to powiedzieć, potrafią się uśmiechać, nie mają żalu do nikogo. A człowiek nieraz ma wszystko i ciągle ma jakiś żal, ciągle pretensje.
Jest nafukany, bez uśmiechu.
Tak, tak. Uśmiech. Jest taka piosenka, ale już czekaj, jak to było? Nie pamiętam.
Ja wiem, to trubadurzy śpiewali, tak?
Uśmiech ty zmienia pogodę.
<laughs>
<laughs> Co nie?
Tak, ale to nie wiem, jaka była zwrotka tego. Nie pamiętam, co to za piosenka była.
A to co? Ale można sobie dorobić słowa, <laughs> żeby było nam przyjemnie.
Uśmiechajcie się, dziewczęta. Nie pamiętam melodii, ale uśmiechajcie się.
Uśmiechajcie się, dziewczęta, ta da di da.
Tak. Trubadurzy. Tak.
No i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
Świętej pamięci pan Krzysztof Krawczyk, z którym miałam tę przyjemność występować na jednej scenie.
Tak.
Zawsze wspominam.
No tak. Bardzo ładnie, bardzo fajnie. Bardzo fajny pan zresztą. Jego żona też bardzo taka na tyle, ile poznam.
Tak, pozdrawiamy panią Ewę bardzo serdecznie. Zresztą ty tak, bo ty prowadziłaś wtedy festiwal, jak pan Krzysztof też tutaj był w Świdnicy.
Tak, tak, tak. Także też. I tak właśnie sobie zapamiętałam ją też taką zawsze uśmiechniętą panią Ewę. Taka uśmiech, prawda?
A chyba zadzwonimy do niej, że będzie <laughs> wspomniana w programie. Ale napiszcie nam, jakie jest wasze doświadczenie z uśmiechaniem się, bo może wasz uśmiech kiedyś komuś właśnie poprawił humor, a może wy byliście kiedyś w takiej trudnej sytuacji, gdzie ten uśmiech czyjś był wam bardzo, bardzo potrzebny i może go otrzymaliście, a może się zapłakaliście w tym czasie i nie było nikogo naokoło was. Ale uśmiechajmy się do siebie. Uśmiechajmy się do siebie, bo to jest tak cenne, że nie ma takiej ilości pieniędzy, jaką można było zapłacić za uśmiech.
Ale się zamyśliłam.
Czemu?
No bo tak, bo taka prawda. Nieraz się człowiek uśmiechnie, no może dostać po głowie za ten uśmiech.
A, tak, to taki antyprzykład wam podamy, jak nas kiedyś nie powiemy dokładnie gdzie i jak. My się uśmiechnęłyśmy na autostradzie i pan zaczął nas ścigać tak, że po 2 godzinach musiałyśmy go zgubić w końcu, bo chyba sobie coś innego pomyślał. No ale to i tak wyjątek potwierdza regułę, więc najczęściej spotykamy się już z miłymi reakcjami, uśmiechając się i róbmy to.
Nawet pani, tak jak wspomniałaś, w sklepie siedzi, bo jest zmęczona. Nie uśmiecha się do nas, bo jest zmęczona. Może nie darzy nas uśmiechem, może dlatego, że jej się chce w tej chwili siku i potrzebuje wyjść i nie ma jak. Ale naprawdę, ale jak człowiek się uśmiechnie i zagadasz i cokolwiek powiesz, to może ona jej to zrobi przyjemność, tak?
No, prawda. Ale wiesz, ostatnio nawet miałam taką sytuację, nie może mi ta kobieta wyjść z serca. Taką piękną dziewczynę spotkałam. W trasie oczywiście. Myślę, że gdzieś na Mazurach było dosyć niedawno. A że dostałam mnóstwo słodyczy po drodze, a że zobaczcie, można się podzielić, przecież nie jest człowiek w stanie przejeść wszystkich słodyczy, a to, że to obcy człowiek, no to obcy człowiek, ale to wszyscy jesteśmy tutaj braćmi i siostrami i bądźmy dla siebie dobrzy.
Można, pewnie.
Zaczepiłam ją, czy chce coś słodkiego. Myślę, a co? A ona mówi, że a z radością, wie pani co, i tak się uśmiechnęła, tak promienna się stała. Mówi, wie pani co, tak się nie zdarza. Tak się po prostu nie zdarza.
A można się podzielić, tak?
A może jakby się częściej zdarzało, no to byśmy byli też radośni. To nie chodzi o to, czy ktoś ma, czy ktoś nie ma, tylko tą czekoladą, czy tym uśmiechem, czy czymkolwiek, drobiazgiem warto się dzielić, żebyśmy pamiętali, że no jesteśmy, musimy tu współegzystować na tym świecie i naprawdę będzie fajnie, jak będziemy dla siebie uprzejmi. Po prostu uśmiechnięci i uprzejmi.
I myślę, że na tym <laughs> skończymy.
Na tym skończymy. Ja jeszcze tutaj się tak przerzucę na końcówkę, spróbuję upolować trochę tych łabędzi i Wam pokazać.
I się uśmiechamy. Ale one tam się schowały.
A nie, nie, moja droga, tutaj podpłynęły z drugiej strony, więc my się z Wami żegnamy, ale jeszcze Wam odrobinkę pokażemy tutaj.
Tak?
Żegnasz się, czy się nie żegnasz jeszcze?
<laughs> Do usłyszenia, do zobaczenia.
<laughs> Uśmiechnij się ładnie. Do zobaczenia z Panem Bogiem, cześć. A jeszcze Wam pokażemy tutaj może jakieś łabędzie śliczne. Odkręcimy kawałeczek.
Zapatrzyłam się.
Mamusia, weź się do ręki mikrofon, żeby mogła przeciągnąć kamerkę. O, trochę więcej.
Udało ci się.
Udało mi się. Muszę podejrzeć, wiesz, czy widać te łabędzie? Ale pewnie troszkę je widać. No. A familia to jest, wiecie, cała familia łabędzi, a dorosłych, a tam jeszcze gdzieś się pochowały dzieciaki. Jeszcze raz.
Poszły spać.
Z Panem Bogiem. Cześć, pa.